Siemandero, kochani moi. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, gdzie się dzisiaj zatrzymaliśmy na obozowisko na wieczór i opowiem Wam trochę o rzeźbie terenu, gdzie jesteśmy, bo jesteśmy akurat na terenie górzystym. Takie coś. Zaraz Wam pokażę dalej. Tak jak wcześniej Wam mówiłem, jest to teren górzysty i dzisiaj rozbijemy tutaj obozowisko, ponieważ już robi się ciemno, a nie chcemy robić tego ciągle po ciemku. Rozbijać się, mam na myśli, i pokażę Wam tą rzeźbę tutaj tego terenu i opowiem o pewnym zwierzątku, który tu występuje. Mianowicie jest to żmija iberyjska, która jest mniej jadowita od naszej żmii w Polsce, zygzakowatej dokładnie, a więc nie jest taka groźna, ale jest to gatunek zagrożony i występuje raczej rzadko, no ale trzeba uważać, prawda? Tutaj właśnie znajdują się te skały, gdzie mogą występować takie węże, bo one lubią się nagrzewać na słońcu na początku, a później wchodzą pod kamienie, żeby było im bezpiecznie. Ta żmija ogólnie poluje na różnego rodzaju małe jaszczurki i takie tam pierdółki, więc nie ma się czego bać. I co chciałem powiedzieć, sprawdzimy trochę tutaj teren, bo łatwo jest rozpoznać, czy na takim terenie są te węże, ponieważ zrzucają często skórę. I tak jak Wam powiedziałem, tutaj się właśnie tą drogą tutaj przyjechaliśmy. No, a tak jak mówiłem dalej, sprawdzę, czy nie ma gdzieś tych skór. Ale wątpię, ponieważ ten gatunek jest zagrożony, więc nie będzie tak często chyba występował. Ogólnie ten gatunek przybiera kolor właśnie takiej gleby, właśnie tej czerwonej gleby lub taki kolor tych skał. No i jeszcze są jakieś tam inne odmiany. No ale to możecie sobie też wygooglować. Tak jak Wam mówiłem, sprawdzam trochę teren, ale serio, nie ma nigdzie tego, jakichś tam oznak nawet. No ale tak jak powtarzam Wam, trzeba uważać. A tutaj nasze rowerki, tutaj skały. Oczywiście nie będziemy typowo tak pod tym spać, bo żeby nic nam nie spadło na łeb. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Siemandero, ludziska, dzień dobry. Ja to nie tak jak inni kurczę blogerzy, pięknie wytapetowani. Wstaję, patrzcie, zaspawany jestem jak nie wiem jeszcze, oczy ledwo co otwieram. Ale zaraz wam pokażę, jak wygląda taki poranek u nas.
I dopowiem dalej do tego mojego wczorajszego filmu, co tam się dzieje, wydarzyło, co zrobiliśmy jeszcze wczoraj wieczorem. Szybko się ściemniło. No ale to dalej zaraz zobaczycie. Otwieramy naszego namiota. Z takim oto widokiem. O, i tak wygląda tutaj okolica, w której śpimy. Spaliśmy dzisiaj. Zobaczcie. Górki, górki, górki. Tutaj o, jeszcze ładnie księżyc widać. A tutaj już ludziska sobie do roboty jadą. Cyk. Dobra, pokażę wam mini pułapkę, którą wczoraj zrobiłem. Chociaż i tak pewnie by tutaj nikt nie przyszedł. Rozwiesiłem parakord. <coughs> Nie wiem, czy to dobrze będzie widać. Na kamień. Tutaj, żeby sygnalizowało puszka. Na pewno by było słychać, jakby się coś urwało. Tutaj następna puszka. Tylko trochę się przesunęła, była bardziej za krzaczkami, bo świecił księżyc i było wszystko widoczne. Tutaj ją zasłoniłem krzaczkami. No, to by nie zadziałała. Ale myślałem, że zadziała. Dobra, dlatego jest parę. Tu są kamienie w tej puszce, ale to by nie zadziałało, nieważne. Nawet teraz na kamerze tej linki nie widać, ale widzicie? Parakord dosyć nisko zaczepiony, bo tu jest wejście. W nocy na pewno, jakby ktoś nawet latarką świecił, to mało by było to widoczne. O, tutaj teraz zerwałem. To jest następna trytytka, oto na trytytki. I w tej trytytce był tutaj ten kamyczek. I on jakby spadł w nocy, to by było coś tam słychać, a ja bardzo jestem czuły w nocy, na czujce śpię. Następna rzecz, przywieszony tu do pnia, widzicie? Tu jest następny kamień. Krzaki są spięte na trytytkę. Kamień by spadł, znowu by zrobił hałasu. Jakby zerwali, to krzaki by robiły hałas. No, ale nic się nie stało. Nikogo nie było, nawet zwierząt nie było słychać wczoraj. Więc gitara. Węży też nie ma, nie było. Skoro to ten gatunek zagrożony, no to <coughs> wiadomo, że będzie bardzo rzadko występował. No więc moi drodzy, kochani widzowie, proszę, to dla was wschód słońca. Miłego dnia wam życzymy.